Hello everyone, Flipinski, witam was w kolejnym odcinku z League of Legends. Gramy sobie Arama z widzami, a ze mną jest Lelo i Willu.
No cześć.
No i generalnie oni to są facebookowcy, także jeśli chcecie się łapać na takie gry niespodzianki, to albo live'y, albo właśnie musicie lajkować Facebooka i zaglądać na niego i mieć farta być w tym momencie. Także jak chcecie, to macie w opisie tamtego face'a, a ja sobie gram Tryndą, niestety pod AD tym razem. I czym by tutaj sobie... Jaki build? Hydrę sobie złożymy. W ogóle tak. Moje protipy. Ja mam nawet już super taktyki. High Elo Tactics. Na Aramy.
Budujesz się pod tanka, bo i tak cię wszyscy fokusują.
Tak, to jest... Ale nie, to jest taktyka do gry z widzami. Nie, ale jak jestem na Aramie, to w ogóle bierzesz sustain i jesteś OP. Ale nie no, tak szczerze to wszystko zależy od farta.
Nakarmcie poro, to urodzi małe poro.
Nie, zrobimy grubasa. Dawaj.
Dobra, to musisz go nakarmić.
Fidujemy poro.
Budujemy poro.
Okej. Co nie mają ciekawego? A mają parę OP-sheetów? Mają. Spokojnie, ja jestem największym OP-sheetem. Ja tutaj się przykręcę, walnę komuś w łeb. O, nawet nie udało mi się to.
Albo zginiesz.
Albo zginę, bo dostaję tutaj największy fokus. Ale
To taki szczegół.
to wszystko pozostaje bez zmian zawsze. Boom. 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 Nie no, mają CF-a. Tylko TF jest takim mega OP sheetem. No dobra, w sumie to mają więcej. Nie wiem jak Yasuo na tą mapę. Czy taki...
Jeżeli wszystkich podrzuci, to wszystkich trzyma w powietrzu, więc... W sumie tylko on sam może podrzucić nas, więc... Jakiegoś tam... Jak spudłuje, to...
No niby tak. Niby tak.
Bo jakby miał Chogata, jak tak jak u nas, nie? To by było mu lepiej.
Okej, już idzie fokus. Już idą klatki. Jest niecelne.
Wszystko idzie.
Co za emocje. Ja będę robić uniki.
Dobra.
Ja będę się koncentrować tylko na unikach. Dobry unik, dobry unik.
Dobre <laughs> uniki. Na high elo taktyki.
Oczywiście, najlepsze. Yep. A, pająk. Jeszcze Eliska jest tutaj w sumie silna. Ale TF jest jednym z tych takich największych OP sheetów, bo jego karty, spam z kart jest masakryczny.
Może trafić wiele osób. Ale wbrew pozorom, jeśli tutaj jest jakiś taki dobry tank, to takie zespoły w teamfightach wygrywają, nie?
No.
To też zależy. Czasem można dostać w dupę. W ogóle mam też takie ostatnie wrażenie, że tutaj adeki są jeszcze bardziej OP niż apeki. Na przykład taka Sivir, jakaś Caitlyn, jakaś Jinx, to są chyba najlepsze piki w ogóle na Aramy.
Aszka.
Jaszka. One robią tak mocno te gry. Są na takim poziomie jak Lux i Dali te właśnie. Które mają nawalone wszystkiego na Aramy. To jest głupie. W ogóle kiedyś były jakieś posty, że mają zablokować tak jak Karthusa na All for One, co był wtedy zablokowany, nie? To mieli tutaj z Nidalką zrobić to samo. Bo Nidalka ma za dużo na Arama. No i w sumie prawda. Trochę silna jest.
Tak jak kiedyś API. Na ramie.
No tak samo API tutaj był kiedyś. No, dostawałeś mastera. Okej, dziękuję.
To było GG po prostu, nie?
Zobaczymy, ile pent będzie.
No dokładnie.
<laughs> Jedna to tak. Jedna penta taki średniawy gracz, no.
Taki noob. No.
Tak dwie penty, okej, no może coś tam już być. <laughs> To było głupie.
Ale tylko patrzyłeś w przeciwnym teamie Mastery, nie, to ja wychodzę, nie chce mi się grać.
Ej, no serio, serio, tak ludzie robili, że patrzą master, nie, jeszcze jakiś dobry pik, a dobra.
No.
To dzięki.
Nidalka Master to było najgorsze połączenie.
No.
Jak byłeś w jednym teamie.
Fajnie. 1-1. O, a w tej grze na przykład żadna z drużyn chyba nie ma jakiegoś super OP połku, będą jakieś teamfightciki, bo Morgana musi wskoczyć, Seju, Yasuo. Więc tutaj...
No w sumie teamfighty mają dobre Morgana Seju.
No a my nie mamy złych? Też mamy całkiem spoko.
Nie no mamy, ale mamy jakieś harde cyseki. Tak jak Seju.
Nautilus?
No tak, nie.
Na przykład milion ceseków, 4 chyba ma, czy ile?
Ale jak ogarnie Morgana z Seju, to mają stuna praktycznie 5-sekundowego, nie?
No to jest złe.
Jeszcze jak Yasuo podrzuci wszystkich, to musimy to dobrze rozegrać, nie?
Mhm.
No to są zbalansowane teamy za to. To jest będzie fajnie.
Yep. Yep, yep, yep. Ło, gryszynkę. O, <laughs> ja ugryzę Seju w tej grze. Będzie jeszcze jedna gra. Pewnie tak, tylko jeśli jesteście nowi, you must be new here, to w różnych godzinach robię te gierki. Czasem robię właśnie jedną, czasem zapraszam ludzi do normala, bo brakuje mi, wiecie, gra na przykład z Lelo i... Fuck.
A, o tym mówię.
No, no, no.
No nie. Głupie sukwy. Ale się władowałem się manko.
<laughs>
<laughs> Ale nie mogłem jej dogonić. W ogóle bez sensu mam... Bo ja zawsze mam heal i barierę. I myślę, że to są najlepsze spele, ale teraz taki flash jakby dużo więcej zrobił. No ale cóż, bywa i tak. Dobra, mamy hydrę, siemanko. 1, 1, 0. 3, 5. Widzowie prowadzą jak na razie. Już przestałem liczyć, kiedyś liczyłem, jakie są te wyniki naszych meczy z widzami. A i wracając do tego, to no mówię, jak teraz na przykład gralibyśmy z Lelo i tam z Willem normalka, to wtedy łapiecie się i gramy sobie normalka. Sporo osób już tak z nami zagrało. Zazwyczaj tylko takie posty są na Facebooku, łapie się osoba i je zazwyczaj usuwam, nie? Bo zauważyłem, że ludzie piszą potem, że dodaj mnie, dodaj mnie, dodaj mnie, jak ja już dawno nie gram. Fucking bastard.
No, potem taki spam leci, nie?
Mhm. No, dlatego musiałem niestety to... Muszę to usuwać, no. O, TF siemanko.
No, TF. Jak tu się wbije, to zginie. Aha, dobra.
Aha. A, on poszedł na execute. Dużo hajsu miał.
No.
To jest fajne w sumie tak na TF-ie robić akurat.
Ale Panteon tak samo ma, nie?
No. High Low Tactics Aram. O, Lelo biją. Mech. Weźmiemy drugie Emaxy. Boom, NAC, boom, boom, boom. Mógłbym w sumie coś ten tegesować tam ich. No ale dobra. Nie ma Ciogata. Nie ma z nami Willa.
Ale już mamy Abyssala. Mamy Abyssala, więc będzie lepiej w teamfightach. Teraz tylko coś potem na tego Yasuo się przyda, nie wiem, Frozen Hearta chyba złożę. Będzie dobre. Potem jakiś Rabadon.
Jap, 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 jap.
Coś zjeść. Dajcie mi coś pożreć, śmiecie.
Wow. Biją. Lol. Worth it. Tak powiem, że worth it. LOL. Szalone.
Lol, to przechodzi przez jego tarczę. Lol, ten Nautilus flashnął?
No bo się zdenerwował, napisał damn. Misclick.
No, chyba tak.
No dobra, misclick, no. Po prostu. Bywa i tak, bywa i tak.
Tak. Klimek.
Om nom nom.
Kabum, kabum.
Om nom nom.
Tam jest Morgana na low. Ej, Morgana jeszcze nie padła? Fuck.
No ale będzie miała dużo hajsu.
No. Ej, w sumie to kiedyś nie można było chodzić na execute chyba, bo nie było tej mapy, nie? I grało się aramy na Summoner's Rifcie, bo to jest pomysł takich graczy. I Riot go wprowadził, dał tą mapkę, nieużywaną.
No. Znaczy na tej szkoleniowej było jeszcze na początku, nie?
Tak. Tak. Znaczy nie, ona była niedostępna. Znaczy, no dobra, bo były tam customy, na customach ten tryb był jakoś później wprowadzony oficjalnie.
Tak.
Ale grało się w każdym razie na Summoner's Rifcie normalnie. I tam nie dało się egzekutować. I takich TF-ów właśnie, albo inne OP typy trzymało się specjalnie, nie zabijało się ich. I oni byli w dupie. Oni byli wtedy zdupceni. Zabiłem jakiegoś Jonas Brothers. Macie heala, chłopaki. W ogóle kampię tego heala zawsze, żeby healować jak najwięcej osób. O, morgi. Ty lepiej zdechnij, albo zaraz ci pomogę. Kochana. Kręciołek zagłady. Maksymy. Drugi TF siema. Nie chce mnie zabić. O.
Albo execute. A nie.
Nie wiem, on dopiero przyszedł. Deadfire, what the fuck? The cycle of life. Ej, w ogóle to mi generuje furię? Apteczka? Nawet nie zwróciłem nigdy na to uwagi. Śmieszna opcja. O. W ogóle chciałem zagrać tym pod AP Tryndą, ale nie da się już. Niestety jest za słaby, no.
Jest słaby.
Tym bardziej on polegał na tym, że miał split pushe, po prostu siedział gdzieś na linii i był OP.
Znaczy w sumie niszczył ci tylko linię, bo potem już wysiadał, nie?
No, niszczył linię, a tutaj jest teamfight cały czas.
No. Zresztą nawet na Summoner's Rifcie potem tylko mógł walnąć kręciołka, healnąć za całe HP i tyle. Jak go zabili szybko to...
Właśnie nie dało się go zabić, to był problem.
<gasps> Ha, dobra, nie patrz.
No, I don't wanna die. Darmowa furia, dziękuję. Tak dużo wow. Okej, mamy ulta, siemanko.
W ogóle mam tyle hajsu, ja może coś sobie kupię, jakiś Infinity. O! O nie, no mój kill to był. No fajne R, nawet nie zdążyłem, ale w sumie spoko. Złożymy jakiś prawilny item. Dla prawilnych chłopaków. Oni stakują hapeki, Seju stakuje, Eliska nie, nie, nie. Dobra, to możemy iść sobie w przyjemnego statisia. W sumie jakieś buty mi się przydały. A, buty to kwestia czasu. Później się kupi. Tu. O, nie, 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 w ogóle nie złożę butów, tylko złożę potem ten. Wystarczy mi to. O, złożymy sobie zefirek ładny. Oni mają dużo CC. Będzie w sam raz. Akurat za friko dostanę movement speed. Mój genialny plan, siema. Ej! Nie ma takiego bicia. Ziom. Dobra, jaki teraz jest plan? O! Oj, Willu.
O.
Za dużo ich tu jest, 5, a nas...
A, no, ale ja mam dużo resów i armora.
Alright. Dobra, ej, 5 osób, to teraz jakiś teamfight.
Jeszcze.
Dawaj, Nautilus.
No.
W ogóle Relay będzie slowować slowem. O, siemanko.
O.
Ja tutaj przejdę jakoś tyłem, siema.
O! Jak... O, no, to rozumiem.
Nie wolno mnie bić. Dobra, jednak nie zabili. Ale ładnie we wszystkich podobijacie. Morgana spaliła ulta tylko na mnie, tak mnie kocha. Tacy dobrzy widzowie. Wezmę sobie kill off i zagrajmy w Minecraft. O, idę tam kopać.
Będzie hardkorowo.
No, tutaj są ruiny jakiejś super świątyni JJ'a.
Jak popatrzysz tam na górę mapy, to tam masz jakby pomniejszą mapkę Abyss, Howling Abyss.
No. No wiem, wiem, wiem. Tylko zniszczono. Ona się niszczy?
Jak tutaj.
No wiem, wiem, wiem. W ogóle fajna jest ta mapa, tylko nie mogłem streamować tej mapy kiedyś, to była masakra.
No.
Magia. Takie wymagania. Nautilus już. Jak on bije? Ten jak się kręci. Wariat. Wariat nie żyje. Dobra. Trzeba kogoś tutaj zeslowować, Sedziu. Bum, bum, bum. Furia jest. Morgana jest. Agent 0700. What the fuck? Wariat, po prostu wariat.
Dobry nick. Kabum! Ach, gdybyś trafił z tego.
Ach.
To by można zrobić jakiegoś place'a. O, wow. Ale się rozpuściła kobieta.
Można było. Gdzie ten te leci?
Nie. W sumie. Nie. Jaki poro nafidowany. Macie heala, ziomeczki.
Ulti!
Dobra, Lelo tutaj ładnie. I kabum! Dobra, jednak już wracamy. Heal. O fuck. Teraz taka łża tak potrafi dobić, bo brakujące hapeki zabiera. Teraz to naprawdę boli, jak jesteśmy na lowach. Fuck! To też ma brakujące hapeki. W ogóle Riot od jakiegoś czasu wprowadza te skille procentowy HP, max damage, missing damage, actual damage. No, wszystkie takie skille takie same są mniej więcej.
No.
Coraz więcej tego. Ostatnie właśnie postacie były, pamiętam, jak wychodziła ta Eliska, Zac, nie, wszystko to jakieś coś związanego z procentami musi mieć. Powiem ci jeszcze, że ostatnio nagrałem się w Garry's Moda, niedługo nagram sobie jakiś filmik z tego, chyba. I tam czuć co chwila teksty.
Tak?
No bo tam masz takie teksty, wiesz, takie dla trolla, nie?
Aha, aha.
Powiedziane. I wielu nie znałem z nich, nie? A tutaj wszystkie z LoLem się kojarzą.
Gdzie jest moja penta?
Never underestimate the power of the dark side. Widzisz.
No głupi jest ścierwa, przepraszam widzowie. <laughs>
Niektóre się przypominają te teksty w ogóle. Ach, nie mogę się doczekać, aż nagram tego Garry's Moda. Epic. A tymczasem boom, boom wieża. Boom, boom, daj w Sejuani. Nie, bez sensu. O! Sayonara.
O!
Ha! Taki dobry kręciołek zagłady.
O!
To jest najbardziej broken skill w grze.
O, ma.
Nie no dobra, pomogę wam coś, bo żal mi się robi, jak na to patrzę.
Merce trzeba złożyć merce.
Ej, ale nie można mnie slowować na godzinę. Ale spokojnie, nadciąga Zefir. Cwaniaczki. Aj, cwaniaczki, cwaniaczki.
Możesz złożyć boczka Infinity, będzie też miło.
No, ale mam taki fajny miecze, taki zium, zium, zium. Który jest jeszcze tak skierowany? Doran. Nie no, Doran bez sensu.
<laughs>
<laughs> Manamune też 2 na 10 teoretycznie.
Możesz Longsworda kupić.
<laughs> Ej, Hexdrinker. O właśnie, Maw of Malmortius jeszcze. I Black Cleaver. Idealne itemy.
Tego Blade'a możesz złożyć sobie jak coś jak bot.
Ej.
Znaczy tfu, Bloodthirster. Ten aramowy.
No, to miałoby sens w sumie. Dobra, w każdym razie trzymamy się schematów, które są zazwyczaj dobre. Takie OP. It makes me feel so good. No chodź no tu. A, fuck, ja nie mam ulta. Nie. Tam mi po prostu boom. Walnęła. Boom, wildcard. Pick a card. Milion. 413. Tons of damage. Tons of basic damage, bo to nie ma jakichś OP przeliczników, tylko na milion penetracji. Baly.
Mam nadzieję, że nie było słychać mojego telefonu.
Nie wiem, no myślałem, że jakaś krowa tak tym dzwonem. Ding, ding, ding.
No, ale to było z Sabatonu muzyka.
Takie moje pierwsze skojarzenie. To słabo słychać
Mhm.
przez te mikrofony. Taka tam technologia starożytna. It makes me feel so good. W ogóle nie mam Infinity Edge, ale co tam. To tylko Aram. Nie, Lelo! Willu, ratuję was. Już biegnę, już jestem prawie. A, incoming wsparcie. A, ich jest trzech. W sumie. Wiesz co.
To jest co ja tu robię. Dobra.
Dobra, ja nie wiem, czy powinienem wskakiwać w nich znowu. Lol, jaki nafidowany poro. Siema, maleńka. A to dobry slow mi wyszedł.
Ale jeszcze nie wszyscy go nakarmili jeszcze, nie?
He.
A, milion cetek, mówię ci.
No nie, i znowu ta sukwa, nie?
Ale musisz złożyć merce, bo to jest po prostu.
Ale ja mam mój super item, to mi wystarczy. Ziom. O, jaki dam. Dam new. Jesteś najlepszy. I slowujesz ze slowa, to już w ogóle mistrzostwo.
<laughs> No Jezus.
No.
Trochę nielogiczne, no ale.
No, bo dodatkowy slow.
No tak. Ale to tak samo jak ta. Cassiopeia może zamienić Malphite'a w kamień, nie?
Tak, magia.
Wiesz, fucking logic.
Fucking inhibitor, zawsze wtedy, kiedy nie trzeba. Zawsze przeciwników. Oj, ta! To nie było najlepsze, ale co tam? O! Yasuo! Ja ci dam, cwaniaczku. Ja ci dam.
It makes me feel so good. O kurde, nie mam ulta. Ej, rzucę wam heala, nubki. O, na mnie się wskakuje, co? Cwaniaki. Nie lubią mnie tutaj. Widzowie chyba tak bardzo chcą ze mną zagrać, a potem chcą tylko mnie zabić. Nie wiem, co to za radość.
No.
A agent 007 0700 nie padł. Okej, także widzimy się w następnych odcinkach. Jak coś, to łapcie się na takie giery. Ja się z wami żegnam. Do następnego, nara.